No cóż, minęły kolejne dwa tygodnie, a więc czas na garść nowości w ofercie militaria kropka p l. Zaczynamy od nowości od Olighta, oto latarka Warrior Mini w limitowanej wersji w kamuflażu. Warrior Mini to lekka i poręczna latarka taktyczna. Oferuje użytkownikowi kilka mocy światła stałego, a także tryb stroboskopu. Maksymalna moc, z jaką świeci, to tysiąc pięćset lumenów i ma zasięg około stu dziewięćdziesięciu metrów. Korpus latarki został wykonany z aluminium lotniczego, ma antypoślizgową fakturę i został pokryty twardą anodyzacją typu trzeciego. Latarka została wyposażona w system o-ringów, co gwarantuje wodoodporność na poziomie I P X osiem, a więc może ona pozostawać trzydzieści minut w zanurzeniu na głębokości do dwóch metrów. Latarka zasilana jest akumulatorem osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i można ją naładować za pomocą magnetycznej ładowarki U S B, którą znajdziecie w komplecie. Oprócz wersji w kamuflażu możecie tę latarkę kupić również w wersji czarnej, a także w wersji Desert Tan. A oto ocieplacz do rąk Frostbite firmy Helikon. Ocieplacz uszyto z wiatroszczelnej tkaniny Strong Stretch. Wnętrze obszyto poliesterowym materiałem, który pozwala szybko ogrzać się dłonią, a także długo utrzymuje ciepło. Za skuteczne ocieplenie dłoni odpowiada wypełnienie syntetyczne Clima Shield Apex. Użytkownik ocieplacza dostaje do dyspozycji trzy kieszenie, dwie zewnętrzne zapinane na zamek E K K, a także wewnętrzną. Dzięki temu regulowanemu paskowi możecie ocieplacz swobodnie powiesić na szyi. A oto zestaw do rozpalania ognia Survival Box z firmy Badger Outdoor. Zestaw może być używany do rozpalania ognia w bardzo tradycyjny sposób i może być traktowany jako zestaw awaryjny, kiedy zawiodą bardziej nowoczesne formy, e, rozpalania. W skład zestawu wchodzą rozpałka, krzemień, krzesiwo, teleskopowa tuba, a także szmatka. Ten zestaw przeznaczony jest zarówno dla zaawansowanych, jak i dla początkujących miłośników bushcraftu. A dla tych, co poszukują składanego noża, mamy nóż Sig Sauer M jeden Clip Point. Jest to typowy nóż E D C. Głownia o profilu Clip Point została wykonana ze stali nierdzewnej N sześćset dziewięćdziesiąt C O. Powierzchnię głowni pokryto powłoką ceramiczną zwiększającą odporność na korozję. Nóż można otworzyć na dwa sposoby, za pomocą flipera, a także wgłębienia znajdującego się w głowni. Głownia po otwarciu zblokowana jest blokadą typu liner lock. Rękojeść noża została wykonana z nylonu wymieszanego z włóknem szklanym. Antypoślizgowa faktura ułatwia trzymanie noża nawet w trudnych warunkach. Nóż posiada oczywiście stalowy klips, dzięki któremu łatwo będziecie go mogli przenosić na pasie czy na kieszeni. Kolejna nowość to pas taktyczny Blackfire number nine. Pas został wyposażony w solidną klamrę z systemem szybkiego rozpinania i wpinania. Oczywiście jest w pełni regulowany. Na tym pasie swobodnie będziecie mogli przenosić dodatkowe wyposażenie, takie jak na przykład waszego Leathermana, latarkę czy nóż. A oto czapka Reversible Concentrate Grey firmy Buff. Jest to dwustronna czapka chroniąca przed zimnem podczas aktywności na świeżym powietrzu. Za odprowadzanie wilgoci na zewnątrz tkaniny odpowiada szybkosnący materiał wykonany w technologii Moisture Management.
Czapka jest elastyczna i idealnie dopasowuje się do głowy. Jak wspomniałem na początku, jest to czapka obustronna. Czapka ta posiada specjalną powłokę, która chroni przed szkodliwym wpływem promieni U V. Jako że na dworze robi się coraz chłodniej, mamy dla Was kurtkę M A jeden Flyers firmy Alpha Industries w wersji NASA. Kultowy Flyers to model kurtki produkowany od sześćdziesięciu lat. Ta wersja została wyposażona w naszywki NASA na piersiach oraz flagę U S A na ramieniu. Kurtka wyposażona jest aż w pięć kieszeni, dodatkowo przed dostaniem się wiatru do środka chronią zarówno na dole kurtki, jak i na rękawach elastyczne ściągacze. Specjalna listwa pod zamkiem kurtki zapobiega przed dostaniem się wilgoci do środka. To tyle na dzisiaj, mi nie pozostaje nic innego, jak oczywiście zaprosić Was na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia!